Cześć przyjaciele, witajcie w Zwariowane Melodie Looney Tunes. Dzisiaj będziemy grali Strusiem Pędziwiatrem. Słuchajcie, i zaczynajmy. Musimy przejść ten osiemnasty poziom. Mam nadzieję, że mi się uda. Trzymajcie kciuki. Tap to sk- mamy Strusia z Pędziwiatra. Musimy dwanaście tych zgarnąć, tych tutaj widzicie. O, je- jedzonek Strusia Pędziwiatra. I mam nadzieję, że nam się uda. Trzymajcie kciuczki, żeby tak rzeczywiście było. Okej, ile jeszcze? Musimy cztery na dwanaście. Oj, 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 przeskoczmy to. Tu jest jakieś serduszko. Ale co ono nam daje, to ja nie wiem. Dobra, sześć. Przyspieszenie. Uuu, Turbo Blast. Patrzcie, jaki Struś Pędziwiatr. I jeszcze jakieś serduszka tu musimy zbierać. Struś Pędziwiatr. Kto ogląda Strusia Pędziwiatra? Mam nadzieję, że wy oglądacie Strusiczka. Mamy już... Oj, brakuje nam wszystkich tutaj tych... Oj, niedobrze, niedobrze. Ile mamy? Dwa, jedenaście. Jeszcze by się przydało. Jest, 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 słuchajcie. Zrobiliśmy wszystko. trzynaście nawet, więc chyba przejdziemy tę, ten etap osiemnasty. Mam nadzieję, że tak się stanie. Tu jakiś prezent. Dobrze. Superaśnie, ale tu jeszcze serduszka powinniśmy pozbierać. Ciekawe, czy, ciekawe, czy nam się uda. Oj, tu mega jakieś końsy. Wow, co oni tu zrzucają nam?
I claim this planet in the name of Mars.
Kosmita, Marsjanin to był. <laughs> Ale chyba udało nam się przejść. Tak, dwanaście tych. Y... O, a tu kojot! <laughs> Kojot jeszcze przyszedł. No to ładnie. Ouch, i chyba dostał z, <laughs> z kamienia. Dobra, dostaliśmy dwie gwiazdki. Upgrades. You have enough coins to upgrade Turbo Blast. Nie no, nie będziemy upgrade'ować. Przejdźmy do kolejnego poziomu, tym razem dziewiętnasty. Zakręćmy sobie. Okej. Okej, patrzcie, dostaliśmy trochę. Tu jakaś reklama nam się włączyła. I zaczynamy ten dziewiętnasty poziom i powoli do przodu, prawda? Powoli do przodu w Strusiu Pędzi Wiatrze. Wow, patrzcie, jaki hełm mamy. Musimy znowu te jedzonka tutaj nazbierać. Karmę dla Strusia Pędzi Wiatra. Dobra. A co ten kosmita tu robi? Ja się pytam.
Where is the earth-shattering kaboom?
Ojejku, co to było? Jakiś prezent dostaliśmy. Okej, tu musimy aż...
Wow, ale tutaj są przeszkody. Powiem wam szczerze, że no nie spodziewałem się, że tyle przeszkód tutaj dostaniemy. Okej, musimy tu wskoczyć. Jest karma. Dostaliśmy karmę, ale to jeszcze nie wszystko. Tej karmy jest bardzo dużo. Aha, dziesięć na dwanaście, więc jeszcze, jeszcze troszkę i będzie. Patrzcie, tutaj ucieka przed nami. Dobra, zadanie wykonaliśmy, więc teraz możemy zbierać tylko punkt, punkt, punkcioszki. Wow, jakie turbo! Co to za turbo nam tutaj dają?
Look out below.
Dobra. No ale jedną gwiazdkę mamy. Pieniążki też zbieramy sobie. Bo... Wow, tu jest jakaś trampolina. Nie wiem, czy mogę przez nią przejść.
I hate varmints.
Dobra, dwie złote gwiazdki mamy. To chyba koniec naszej podróży. Ale bardzo dużo zebraliśmy tych, tej karmy. Kojot też <laughs> hehe, chciał tu nas upolować, ale się nie dało. Dwie gwiazdeczki subcio. New hat. O, proszę, mamy nową czapkę marsjańską. To, o, patrzcie, Green Martin, ale to cztery i pół tysiąca kosztuje. Możemy każde takie różne czapeczki tu odblokowywać, ja tego nie będę na razie robił. Dobra, zakreśl. Musimy zniszczyć, ojejku. No dobra. Dobra, plus dwieście punktów startujemy z takim wynikiem. Bierzemy, musimy trzydzieści pięć tych puszek zniszczyć. Wow, jaki odkurzacz. A co to za samochód masz, panie? Tutaj nie rozumiem, o co chodzi. Dobra, ile puszek zniszczyłem? Na razie malutko. dziesięć. Dobra, tu możemy skoczyć. Uuu. A tu nic nie widać. Ło, tu... Jejku, nic nie widzę. dwadzieścia trzy. No już troszkę jest tutaj. Dobrze, ten Marsjanin tutaj nam napyta tej biedy. O, musimy teraz tędy, to jakiś prezent dostaliśmy. Wow, to chyba te czerwone beczki to raczej odpadają. Wow, ale tu było niebezpiecznie. Dobra. Ile mamy jeszcze tych beczek tutaj do zdobycia? Chyba, chyba się udało, co nie?
Dobra.
Where's that varmint?
Wow, co to za walec tu jechał? Ojejku, jakieś serduszko, ale udało nam się. Patrzcie, prawie siedem serduszek udało nam się pozbierać. Ale nie do końca. Co my tu mamy? Jaki wynik? Prawie trzy złote gwiazdeczki były, nie? No. No i du- dość dużo monet. Teraz który? dwudziesty pierwszy poziom z strusiem. Zakręćmy, może coś dostaniemy. Co to jest? Punkty od ma- Magic. O, proszę, wszystkie dziury będą zakryte. No to fajnie. Patrzcie, tu był kojot. O, ten kojot. Dobra, czterdzieści tym razem tych beczek musimy zniszczyć. No dobrze. O, proszę.
I'll get your wagon.
Dobra. Co to za rakieta? O, masakra, żeby zbierać pieniądze. Leć, leć, rakieto, ale końców. Oj, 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 ale tutaj końców. Uuu. Super. dziewięćdziesiąt osiem. To dobry wynik.
Out of the way, boy.
Dobra. Trochę tych beczek jest. Musimy je pozbierać wszystkie.
Now I'm mad!
Czemu jesteś zły? Dobra.
You make me so angry.
Czemu? Marsjanin, ja ci nic nie robię. Oj, nie zdobyłem wszystkich. Trzy, trzy więcej potrzebujemy. No niestety, nie udało mi się. Musimy jeszcze raz. Dobra. To nie mam tutaj właśnie, no. Musimy się poddać, bo nie mam. Spróbujmy jeszcze raz. Zakręćmy tym. Zobaczmy, czy uda nam się tym razem zdobyć tyle beczuszek. No nie jest to łatwe, naprawdę nie jest to łatwe. czterdzieści to nasz cel. Na razie mamy jedną.
I hate varmints.
Aj, nie wziąłem tu tego. No dobra, nieważne.
Look out, boy. I say, look out!
Dobrze, dwadzieścia dziewięć mamy.
Where's that? Now I'm mad!
O masakra. Czemu jesteś zły?
Dobrze, teraz to wygramy, pięknie.
I claim this planet in the name of Mars.
Jest czterdzieści cztery. No i widzicie, jak dobrze nam poszło tym razem. Kojot tutaj zawiedziony, bo nie złapał strusia pędzi wiatra. czterdzieści cztery, no, no pięknie. Pięknie, tylko tutaj serduszka, prawda? Jakieś trzeba złapać. No i wynik rewelacyjny. Ja tu sobie jeszcze, patrzcie, mogę coś, o, zebrać chyba. Tap to collect, jakąś skrzynię, patrzcie. O, dostaliśmy dziewięć tych pieniążków. Jeszcze teraz mamy sto osiemdziesiąt, dwadzieścia jeden w sumie e, serduszek tutaj pozbieraliśmy. To jest jakaś new game. To za jakaś nowa gra. To zobaczymy następnym razem. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za uwagę, przyjaciele, i do zobaczyska. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie was. Pa! Hej, cześć! Jeżeli spodoba Ci się seria, kliknij w lewy górny róg gdzieś tutaj, żeby zobaczyć sobie całą serię. Jeżeli chcesz najnowszy odcinek na kanale, kliknij tu, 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 lewy dolny róg. Natomiast jeżeli chcesz zasubskrybować kanał, to zapraszam, prawy górny róg. Jeżeli chcesz odwiedzić moją stronę internetową lub kupić moje koszulki w sklepie lub inne przedmioty, klikamy tutaj, tu, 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 tutaj.